Moi drodzy, co tu dużo mówić, Atorek. Nie ma sensu tłumaczyć. Pewnego pięknego dnia wszedłem na moją grupę Task Force hashtag L, jak chcecie możecie znaleźć na fejsie, i ktoś wrzucił posta Atorka. Staram się jakoś ograniczać ten content atorkowy, ponieważ wychodzę z założenia, że nie, po prostu to byłby kanał cały czas skupiony na jednym gościu, to nie ma sensu, mamy ciekawsze tematy. Ale po zapoznaniu się z linkiem coś we mnie pękło, po prostu nie wiem, może moje zwieracze się lekko odpaliły, ale przede wszystkim to załamałem ręce. Atorek nam wrzucił takiego posta na swój własny profil.
Teorie, które w samym dwa tysiące dwudziestym okazały się prawdą.
I dodatkowo mamy zdjęcie ciężarówki pełnej pieniędzy podpisane: gdyby płacili mi za podejrzenia, które później okazują się być prawdą. Czyli wiecie, rozumiecie, no Atorek niby tak dużo przewidział, że miałby tak dużo pieniędzy z tych przewidywań, że normalnie głowa mała, że on wszystko dosłownie przewiduje. I ten materiał, moi drodzy, sprawił, że stwierdziłem, nie, zrobimy fact-check. Zrobimy fact-check najpierw Atorka, a potem, a co mi tam zrobimy fact-check Jackowskiego, ale to w następnym materiale. Kiedy indziej, ponieważ no siedzielibyśmy tutaj do nie wiadomo kiedy. Zapewniam was, sam materiał związany z Atorkiem jest gruby, ale zanim pójdziemy w odmęty szaleństwa, poruszmy jedną kwestię. Moi drodzy, pierwsza część zdania tego mema. Gdyby mi płacili za podejrzenia. Atorku, twój content to praktycznie same podejrzenia. Całe twoje filmy są oparte często gęsto na zwyczajnych podejrzeniach i dywagacjach na temat tego, co się może wydarzyć. Na tych filmach masz narąbane reklam, ile wlezie, dosłownie. Ja staram się trzymać standardowego trybu trzy reklamy na film, obojętnie jaki byłby długi, krótki, nieważne, trzy reklamy, bo nie chcę was dalej katować. U Atorka to jest tak, że jest w cholerę tego. Atorek według tego, co sam pokazywał kiedyś, przez przypadek pokazał, na statystykach z jednego filmu ma takie statystyki jak ja, statystyki wyświetleń na całym kanale. A posiadając podstawy matematyki ze szkoły podstawowej, jak sama nazwa wskazuje, jestem w stanie obliczyć, że skoro Atorek nagrywa średnio, gęsto, często trzydzieści filmów, no dajmy te trzydzieści filmów na miesiąc, no to uhuhu, moi drodzy, średnio trzydzieści razy tyle, co ja według YouTube'ka zarabiam na miesiąc, kurde lebele, to jest gruby hajs. I przypominam, to wszystko jest z filmów opartych czysto na podejrzeniach. Zatem Atorku, mimo tego, że strzelasz tymi podejrzeniami jak kulą w płot, co zaraz pokażę, no to zarabiasz hajsy.
I przypuszczam, że gdyby ściągnąć właśnie tyle, ile zarobiłeś przez całą swoją działalność, to wątpię, czy by w tym wanie się zmieściło, musiałbyś mieć tira. Dobra, nie przedłużając, jedziemy wreszcie z materiałem. I teraz od razu powiem wam, moi drodzy, nie będziemy się bawić w coś takiego, że ja będę pokazywał wam cytaty, ponieważ to jest półtorej godziny pieprzenia. Musimy niczym najedzone dziecko wyciągnąć samo mięso i ziemniaczki zostawić, ponieważ byśmy po prostu się pożygali. I tutaj od razu zamykam mordy fanom Atorka mówiącym: ej, lepszy, ale on przecież teraz nagrywał w tym materiale to spiskowe teorie. Tak, ale tytuł brzmi Spiskowe teorie, które okazały się prawdą. Oznacza to tyle i mam nadzieję, że fani Atorka tak samo uznają moją interpretację, iż Atorek w tymże materiale wspomni wszystkie teorie spiskowe, które on sam uznaje za prawdziwe. Czyli to jest jego własna diagnoza dotycząca rzeczywistości. Okej, już mamy pierwszy ból mój osobisty, trzy minuty wstępu. I to nie takiego, że ja wam kreuję rzeczywistość, tylko trzy minuty gadania o tym, żeby lajkować, subować, żeby wyłączyć adblocka, żeby oglądać w playlistach, bla bla bla, bla bla bla, żygać się chce. Ej, lepszy, ale trzeba po prostu tak wspominać, ponieważ ludzie nie subskrybują, ludzie nie lajkują, ludzie nie oglądają w playlistach i nie wyłączają adblocka. No cóż, może to jest taka śmiała moja teoria, ale najwyraźniej wygląda na to, że po prostu pewna grupa ludzi nie chce dać mu lajka, nie chce mu zasubskrybować, nie chce oglądać w playlistach, nie chce oglądać z miliardem reklam i mają do tego święte prawo. Według mojej opinii łapka w górę to jest komplement, to jest taka wisienka na torcie. Ja zazwyczaj łapkę w górę daję tylko i wyłącznie wtedy, kiedy materiał mi się przydaje, kiedy ja coś z niego wyciągam. Kiedy dowiaduję się nowych rzeczy, albo gdy widzę, że człowiek, który stworzył materiał, naprawdę włożył ogromną pracę w to, aby to powstało, bądź też całkiem fajnie mi się tego słucha, to daję łapkę w górę. Kiedy jednak na wstępie jeszcze nawet nie zdążyliśmy się zapoznać z treścią, a już mamy dajcie lajki, dajcie suby i tak dalej, i tak dalej, to sorry, ale mnie to odrzuca. I tutaj Atorek nam przedstawia, że dziesięć, rozumiecie, dziesięć teorii spiskowych okazało się faktem realnym. Nie wiem, jaki to jest dla Atorka fakt nierealny, ale co się będziemy przejmować, jedziemy. Do czwartej minuty mamy wspominanie o tym, żeby oglądać z dzwoneczkami, żeby z całą orkiestrą wydzwaniać, normalnie jak upiory pokutne. Rozumiecie, same bardzo potrzebne informacje, bez których nie jesteście w stanie żyć. Atorek ma tak inteligentną widownię, iż musi tłumaczyć, jak wygląda dzwoniący dzwoneczek.
Kochani, zanim zaczniemy, przypomnę, że seria, którą właśnie oglądacie, nazywa się Spiskowe Teorie. Spiskowe Teorie jest to seria rozrywkowa. To, że jakieś spiskowe teorie omawiam, to wcale nie znaczy, że w nie wierzę, a jedynie poddaję je analizie logicznej.
Podkreślając jednocześnie, że to, że coś jest logiczne, to wcale nie znaczy, że musi być prawdziwe. Od siebie tym razem dodam, oby nie było prawdziwe, bo jest to cholernie logiczne. I jestem przekonany, że część z tych spiskowych teorii wkrótce okaże się stuprocentową prawdą.
Nie no, to jest taki galimatias, że musiałem wam ten cytat wrzucić. Tak na marginesie, to to jest prędkość razy dwa, a Atorek brzmi tak, jakby mówił to normalnym głosem. Czyli widzicie, moi drodzy, na początku mamy zapewnienie, że te wszystkie teorie spiskowe, stuprocentowa prawda, okazały się prawdą, to jest normalnie taki realizm. Mua. Teraz jak zaczyna się pokazywać, to znaczy no ma się pokazać wreszcie samo mięso, to się dowiadujemy, że no nie, no, no część z nich, część z nich jest według Atorka realna, ale pamiętajcie, że to są tylko teorie, rozumiecie, tylko to, ale według niego są realne. To następuje taki dysonans poznawczy, że głowa mała. Krzychu, nie można być do połowy w ciąży. Albo to jest fakt, albo to jest teoria. Tłumacząc tak, żebyś zrozumiał, nie można mieć ciastka i zjeść ciastko. Tymczasem tutaj, według mnie, Atorek do tego zmierza, żeby z jednej strony pokazać, jak to jest prawda stuprocentowa, a z drugiej, w razie jakby ktoś próbował zrobić fact-check, to jest ucieczka w nie, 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 to są tylko teorie.
Pierwsza spiskowa teoria, która w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęła brzmieć prawdopodobnie, to nowy porządek świata.
Tak, to też musiałem wam puścić w oryginale, żebyście wiedzieli, że ja sobie tego nie wymyślam. Jak myślicie, jakie uzasadnienie Atorek na taką wielką, potężną teorię spiskową o masonach, iluminatach i tak dalej, i tak dalej wytworzył? Bo Morawiecki powiedział na mównicy sejmowej, że będzie nowy porządek świata po pandemii. Czy ja muszę coś dodawać? I dalej Atorek nazywa premiera sługusem elit, bankierem, człowiekiem, który przygotuje Polskę na nowy porządek świata. Moi drodzy, to jest tak psychodeliczny absurd wyciągnięty poprzez jedno zdanie, właściwie jeden ciąg słów, nawet niepełne zdanie z całego długiego przemówienia, że to jest głowa mała. Na tym etapie to ja żałuję, że w ogóle jestem trzeźwy, ponieważ być może w jakimś upojeniu, jakimkolwiek specyfikiem byłbym w stanie to lepiej przetrawić. Powiem wam małą ciekawostkę, że powiedzenie tego zdania nowy porządek świata przez Morawieckiego, który je powiedział tylko i wyłącznie dlatego, no bo nie ma innego doboru słów. I tutaj dziwię się, że ja to muszę mówić ludziom dorosłym, mamy kompletne przetasowanie całego świata. Rzeczywiście mamy nowy porządek świata. O elekcjach, jak ktoś mówił, że ej, słuchajcie, bo na przykład jest sobie laska w ciąży i ona nie może ruszyć się z domu, albo jest człowiek, który jest chory, to on może sobie przez kamerkę brać udział w lekcjach, to każdy pukał się w głowę na zasadzie, no durny ty jesteś, jak po cholerę, co myślisz, że nauczyciel będzie sobie siedział przed laptopem i gadał do niego? Naraz okazuje się, że proszę bardzo, elekcje są jak najbardziej możliwe. Kiedyś nawet partia rządząca wspominała, że po co łazić do lekarza, jak na przykład chcesz tylko przedłużenia recepty, nie wystarczy zadzwonić tam i on by ci dał jakąś tam e-receptę właśnie elektroniczną, ty byś sobie poszedł do Jakiejkolwiek apteki i wykupił ją, to też każdy pukał się w głowę na zasadzie, co ty gadasz? Kiedyś też ludzie mieli opory z zamawianiem przez internet jedzenia, no bo w sumie po co podawać adres w internecie, a jeszcze płacić kartą, a to straszne jest, a nie lepiej pójść te sto metrów, kupić, wrócić do domu, co z tego, że leje, co z tego, że jest zawierucha. Mamy całkowicie nowy porządek, gdzie ludzie globalnie zaakceptowali rozwój technologiczny, który już był wcześniej, tylko nie był korzystany. Dalej Atorek się produkuje, że Morawiecki mówił o wielu rzeczach, które okazały się prawdą, sprawdziły się, no i co, on nie jest przecież jasnowidzem, to skąd mógł wiedzieć? No nie wiem, no może wpadłeś na pomysł, że premier kraju ma jakąś moc sprawczą nad krajem, ponieważ jest premierem i przewodzi i rządzi i może sobie wprowadzić co chce. Więc jeśli on mówi, że coś będzie, to najprawdopodobniej dlatego, ponieważ nad tym pracuje. Ale oczywiście nie w magicznej fantazji Atorka i innych foliarzy okazuje się, że Morawiecki jest agentem iluminatów i oni zapowiadają mu, co zamierzają zrobić. Z czymś takim wypada się zwrócić do eksperta, do gościa, który zarządzał właśnie wszystkimi rzeczami, które miały dopiero być w poprzednim systemie. Panie Jerzy, czy agentura iluminatów mówiła Morawieckiemu, co będzie wprowadzać?
No tak było. Nie zmyślam.
Okej, czyli ekspert potwierdza, wygląda na to, że Atorek ma rację. Dalej Atorek mówi, jakoby na początku całej epidemii to wyglądałoby i tutaj cytat.
Jakby ta cała koronka miała sama z siebie zniknąć.
Gdzie? W którym miejscu? Bo tak się składa, że wszyscy, dosłownie wszyscy eksperci mówili, iż jeśli w Chinach jest sytuacja taka, a nie inna, to musimy się przygotować. Tylko foliarze i kuce gadały pierdoły o darwinizmie społecznym, że och, bo to samo z siebie zniknie, wolny rynek, paróweczki są najważniejsze. Nikt, dosłownie nikt inny nie mówił inaczej. I teraz moje pytanie, czy to jest myślenie życzeniowe, czy to jest zaklinanie rzeczywistości, czy to jest wierutne kłamstwo? Sami sobie wybierzcie.
Naprowadzić nas mogą inne spiskowe teorie, które w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęły, stały się prawdopodobne. Likwidacja wolnej przedsiębiorczości. To jest fakt, to już się stało.
Moi drodzy, to też chciałem, aby wybrzmiało jego słowami, że nie, że on mówi, że coś tam, tylko żeby on własnymi słowami wam powiedział w cytacie. Ponieważ, szczerze mówiąc, to jest dla mnie kompletna psychodela. Gdyby ktoś mi powiedział, że takie bzdury Atorek wygaduje, to bym nie uwierzył. Ktokolwiek z moich widzów, który pracuje w sektorze prywatnym, podejdźcie do swojego szefa i powiedzcie, że tak naprawdę to waszej firmy to nie ma. Nie istnieje, bo tak powiedział Atorek. Powiem tak, z jednej strony połowa mojego kontentu by zniknęła, ponieważ nie musiałbym nagrywać na temat pracy, na temat tego, że Janusze oszukują, na temat patodeweloperki i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej też niechętnie bym przywitał brak korporacji.
Jednakowoż, jakoby nie było, nie, moi drodzy, choćby pseudowolnościowcy stawali na głowie, sektor prywatny, przedsiębiorczy istnieje i ma się niestety dobrze. Chociaż szczerze muszę przyznać, bardzo mi się podoba, że pandemia dojechała część nieprzedsiębiorczych Januszy biznesu. Gości, którzy całe życie myśleli, że są kimś, że są świętymi krowami, wspaniałymi ludźmi, tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ mają firmę, a tak naprawdę jak przyszło co do czego, to się okazało, że oni nie są w stanie nawet spiąć budżetu firmy na trzy miesiące. Ale to wszystko na bok, moi drodzy, niestety, bardzo mi przykro, albo stety, zależy kto słucha, prywatne firmy istnieją. A Atorek według mnie stracił totalnie kontakt z rzeczywistością. O kurde, to jest dobre.
Własność prywatna i prowadzenie własnego biznesu jest o wiele bardziej odciśnięte w kulturze zachodniej niż jakieś tam rzeczy ze starożytności, niż katolicyzm, religia.
Raczej nie.
Kult polskiego Janusza prywaciarza jako atlasa ekonomii zostawimy sobie na inny materiał, jedziemy dalej.
Od starożytności przedsiębiorczość i wolność osobista to były takie dwie największe wartości, które odróżniały świat zachodni od komunizmu.
Muszę wspominać, że w starożytności komunizmu nie było? Dziękuję.
Wolność prowadzenia działalności gospodarczej wyrażała się nawet w formie symbolicznej. W Polsce, będę się tutaj bardzo dużo odwoływał do Polski, bo będzie wam to najłatwiej zweryfikować.
Ależ z radością skorzystamy z tej okazji, prawda?
W Polsce nie ma czegoś takiego jak zgoda na prowadzenie działalności gospodarczej. Przynajmniej nie było do niedawna i formalnie nadal nie ma, ale zaraz przejdziemy do praktyki. Jak chciałeś prowadzić działalność gospodarczą, to po prostu ją zgłaszałeś. Nie, po, nie pytałeś urzędnika, hej urzędniku, czy ja mogę prowadzić działalność gospodarczą? Nie. Ty mu mówiłeś, oczywiście na specjalnym formularzu, ale mu mówiłeś. Ja będę prowadził działalność gospodarczą w takim i takim zakresie.
Nie mam zielonego pojęcia, do jakich czasów Atorek się odwołuje, ale ten słynny, typowy, foliarski kurwa kiedyś to bylizm to zazwyczaj jest druga Rzeczpospolita. Owszem, w jakiejś wsi mur zasichle, gdzieś za trzecią miedzą, być może nie musiałeś nigdzie niczego zgłaszać. Ale jak chciałeś prowadzić poważny biznes, to przepraszam bardzo, ale musiałeś go założyć w mieście. W mieście, gdzie najpierw musiałeś zyskać pozwolenie na budowę, żeby w ogóle zbudować lokal. Po drugie, przystosować go do norm, w których będziesz prowadził swój biznes. Po trzecie, musiałeś wreszcie zgłosić tak zwane materiały niebezpieczne, czyli innymi słowy jakieś benzyny, gazy i tak dalej. W niektórych miastach musiałeś także złożyć papiery o dostęp do kanalizacji, do wody bieżącej, do gazu i różnych takich innych rzeczy. Ponieważ tak, przypominam, w drugiej Rzeczpospolitej nie było to normą. A ludzie z kamienicy, która na przykład miała mieć połączenie z wieżą ciśnień, dosyć sceptycznie na ten temat się wypowiadali. Zatem lokalnie były potrzebne pozwolenia. Pozwolenia, które nie były renegocjowane przez urzędy, tylko ty musiałeś przynieść urzędowi w zębach złożenie jakiegoś podania, które podpisali na przykład wszyscy lokatorzy. Mówię oczywiście tylko i wyłącznie o usługach, ponieważ na nich dzisiaj opiera się polska gospodarka, jeśli chodzi o sektor prywatny i w większości przypadków ci Janusze prywaciarze biadolą. Natomiast tutaj pragnę wyśmiać ludzi, którzy odwołują się do przeszłości na zasadzie: ej, ale kiedyś to mogłeś postawić fabrykę gdzie chciałeś i robić co chciałeś i nikt nie miał do ciebie pretensji. Ponieważ dzisiejsze prawo niestety, ale wygląda tak, że też sytuacja wy... Ponieważ dzisiejsze prawo wygląda niestety podobnie jak kiedyś, czyli możesz sobie postawić, tylko najpierw musisz mieć hajs. A ty, prywaciarzu Januszu, który przepierniczasz wszystkie swoje dochody na jakieś wycieczki do Hurgady i nowego Passata, to przypuszczam, że nic nie oszczędzisz nigdy i nigdy w życiu nie postawisz niczego oprócz własnego klocka.
Tymczasem teraz, nie tylko w Polsce, w wielu krajach, de facto rząd decyduje, kto może prowadzić działalność gospodarczą, a kto nie i w jakim zakresie. Serio. Nie wierzysz? No to spróbuj teraz na przykład pojechać sobie do hotelu na wakacje. Czy tam ferie? Nie możesz, bo rząd zakazał. Dochodzi i zakazał po uważaniu. Po prostu. To, ta, to wolno, to nie wolno. Do knajpy wejść i zjeść w knajpie nie możesz, bo, bo, bo zaraza.
Ten człowiek sam sobie przeczy w dwóch zdaniach, które następują po sobie. Pierwsze zdanie to jest, bo rząd zabronił, bo tak, bo po prostu tak sobie pewnego pięknego dnia Morawiecki wstał i stwierdził, wiecie co, w sumie to ja zamknę to i to. I to jest przedstawienie, przesłanie całego wywodu Atorka. A potem jest zdanie, bo zaraza. Czyli co? Czyli jednak rząd nie robi tego wszystkiego według własnego widzimisię, tylko chroni obywateli przed zarazą. Ale to jedno jedyne zdanie jest całkowicie pomijane i dalsze tłuczenie wywodu to jest ścisłe, bo rząd ma taką fanaberię. Czyli trochę Atorka przeceniłem, bo szczerze spodziewałem się, że właśnie będzie chlipanie do drugiej Rzeczpospolitej wspaniałej, wybitnej. A tutaj mamy jęczenie, jęczeń. A tutaj mamy jęczenie, jęczenie, że są obostrzenia, które spowodowane są klęską żywiołową niezależną od rządu. Chyba że wyznajemy teorię spiskową na zasadzie Kaczyński pojechał sobie rok temu do Chin i zeżarł nietoperza.
Ja widziałem ostatnio na fanpage'u jednego z dziennikarzy bardzo mocno powiązanych z takim bardzo propisowskim portalem internetowym i takim kanałem na YouTube twierdzącym, że jest telewizją,
Wy już wiecie co, a nie telewizja, kanał na YouTubie.
o tym, że to, że rząd przykręci śrubę hotelom, z tego wynikało, znaczy to był bardzo propisowski wpis, na zasadzie takiej, zobaczcie, zła branża hotelowa mogła siedzieć cicho i robić kasę, ale się buntowała się, teraz rząd ci przykręci śrubę. Chodziło o to, że hotelarze zarabiali kupę pieniędzy mimo zakazu przyjmowania ludzi, bo na lewo przyjmowali i mówili, wpisywali w papierze, że to wszystko było służbo, wyjazdy służbowe. Ale zaczęli się buntować, więc rząd przykręcił śrubę, wprowadził, wprowadził takie procedury, że teraz już nie bardzo da się na lewo na niby, że służbowe wyjazdy y, y, ludzi powpisywać. No ale słuchajcie, to jak to?
Normalnie, Atorku, jest prawo, które przestrzegają wszyscy. Prawo jest po to, aby go przestrzegać. A jak są jakieś Janusze biznesu, które kręcą, kłamią i oszukują, omijając całkowicie prawo, byleby tylko pieniądze się zgadzały, mając gdzieś zdrowie pracownika, zdrowie klienta, zdrowie wszystkich dookoła, to powinni zostać ukarani, ponieważ to nie jest bunt, nieposłuszeństwo obywatelskie względem opresyjnego rządu, tylko to jest próba kręcenia, łamania prawa i wykorzystywania ludzi kosztem ich zdrowia. Dziwię się, że takie rzeczy muszę tłumaczyć. Powiem nawet więcej, dziwię się, że takie rzeczy nagrywa dorosły stary koń.
Gość, który powinien wiedzieć, ponieważ niby zdał cały Wydział Prawa i Administracji, jak wygląda prawo, na jakiej zasadzie wygląda przestrzeganie prawa, co to jest nieposłuszeństwo obywatelskie i kiedy następuje, jak wygląda klęska naturalna, czy jest zależna od rządu, czy też nie. To są podstawy wiedzy o społeczeństwie wykładane w szóstej, siódmej, ósmej klasie szkoły podstawowej. Na całym wydziale nie było podręcznika ze szkoły.
Sektora, albo wykończenia jakichś konkretnych firm. Ale, co bardzo ciekawe, rząd, i to, to nie jest tylko rząd polski, tak generalnie rządy na świecie, dziwnym trafem tak robią w ramach tej działalności gospodarczej, że obrywają głównie małe firmy.
Ponieważ, Atorku, Janusze biznesu kręcą, kłamią i oszukują, zamiast akceptować obecne prawo. Obchodzenie przepisów dla takiego Janusza biznesu to jest chleb powszedni. On codziennie ma to gdzieś. Codziennie zatrudnia kogoś na czarno, codziennie otwiera mimo tego, że powinien mieć zamknięte, codziennie wymusza na pracowniku, żeby pracował dłużej, mimo tego, iż ustawowo nie powinien. I wtedy wchodzi cała na biało pandemia. Każdy rząd przygląda się każdemu biznesowi, ponieważ muszą walczyć z zarazą. I co wtedy robią wielkie firmy? Wychodzą z założenia, że słuchajcie, zamykamy się, no bo dbamy o zdrowie swoich pracowników, swoich klientów, musimy grać według zasad. Ponieważ swoją drogą one cały czas są na widoku, cały czas są monitorowane przez organy państwowe, wobec tego one bardzo często gęsto rzeczywiście są uczciwe. Ale jak się zachowuje typowy Janusz Prywaciarz i teraz obojętnie czy to jest Johnny Prywaciarz, czy to jest Janusz Prywaciarz, czy, czy to jest Hans Prywaciarz. Każdy jeden wychodzi z założenia, że on nie będzie słuchał. Po cholerę. Przecież on przez całe swoje życie miał totalnie gdzieś państwo. Wobec tego z jakiej paki teraz ma naraz nie mieć? I co? I to widać. To widać, że ludzie chodzą do konkretnego sklepu, jak wszystkie inne są zamknięte. To widać, że niektóre restauracje otwierają się masowo i wtedy co? I wtedy wchodzą organy, które już dawno powinny do tych różnych przedsiębiorstw, ponieważ nie tylko restauracji, wejść. A co się wtedy dzieje? Kociokwik! Szkalują, niszczą, miażdżą wielkie, o jak panie mogli, oni zrobili najazd normalnie, sanepid wbił. A fakt, że wszystko wygląda w tej kuchni na obdrapane, że się leje ze ściany, grzyb jest, o nie, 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 cicho, cicho, on jest szkalowany, niszczony przez państwo, bo się otworzył. I to jest ten mit, którym Janusze, prywaciarze z całego świata karmią swoich wyznawców, a kukoldy ekonomicznie wiecznie w niego wierzą. Ponieważ im wklepano do główki, że prywaciarz to jest zawsze dobre i on się nie może mylić, a państwo to jest zawsze złe, bo opresyjne. To wszystko opiera się na patologicznym pojęciu wolności, według którego wolność to jest to, że mogę robić sobie co żywnie mi się podoba, nie patrząc na innych. I ja teraz wiem, że wielu kukoldom ekonomicznym, kucom oraz Atorkowi zmiażdżę totalnie spojrzenie na świat, ale Tak to nie działa. Moi drodzy, minęło dwadzieścia minut materiału, w którym omówiłem dwadzieścia minut materiału Atorka. W tym momencie pragnę podziękować moim wspaniałym patronom Przemkowi, Anonimowej, Marcinowi, Gustawowi, Cezaremu, Einarowi, Marcinowi, Bartoszowi, Adamowi oraz Jakubowi. I zapytać was, ponieważ widzicie, materiał jest obszerny, mamy dużo do zrobienia i teraz pytanie pozostaje do was, czy dalej jedziemy z tym koksem? Czy też dochodzicie do wniosku, że mniej więcej wiecie, czego się spodziewać, co tam Atorek mniej więcej powiedział, czy jednak nie? A może chcielibyście, żebym do reszty tych teorii spiskowych, które okazały się prawdą, odniósł bardziej po łebkach, czyli jest hasełko tylko wypisane i ja skonfrontuję to nie ze słowami Atorka, tylko z rzeczywistością. Potem drugie, trzecie i tak do dziesiątego. W tej gestii zwracam się do was, bo ja właściwie nagrywam dla was, wy to lajkujecie, wy to oglądacie, wy dyskutujecie, wobec tego wy decydujecie. Jak zwykle zapraszam was do dyskusji, ponieważ komentarze były, są i będą wasze.